Dzień dobry, dzień dobry. Witaj w kolejnym wideo na moim kanale na YouTube. Nazywam się Gosia Omiecińska. Jestem coachem pracującym z kobietami. Pomagam im znajdować czas na to, żeby naprawdę głęboko zatroszczyły się o siebie, bez poczucia winy, bez tego wewnętrznego krytyka, który nas tak często, gęsto męczy. Dzisiaj chciałam powiedzieć kilka słów o tak zwanym autopilocie. Pewnie słyszałaś już to pojęcie, autopilot. Nie mówię tu o autopilocie w odniesieniu do samochodów czy, czy samolotów, ale o takim autopilocie naszym wewnętrznym. To jest określenie, które opisuje nasze reakcje, reakcje, sytuacje, w których działamy nie zastanawiając się nad tym, co robimy, co mówimy, co czujemy, bo też jest taki, może być taki autopilot e, takich naszych reakcji emocjonalnych. Robimy to nieświadomie e, i w wielu przypadkach to jest dla nas błogosławieństwo, e, bo na przykład e, uchylamy się szybko e, albo zasłaniamy się, kiedy spada nam na nas książka z jakiejś wysokiej półki, zanim jeszcze świadomy mózg to zarejestruje, że, że coś takiego się w ogóle dzieje. Dzięki tym automatycznym reakcjom nasz mózg nie jest przeciążony zbyt dużą ilością informacji. Nie musi się po prostu zastanawiać nad pewnymi czynnościami. Nie musimy podejmować i szczególnie się zastanawiać nad decyzjami, na przykład przy porannych czynnościach, bo mamy je zautomatyzowane. Mycie zębów, ubieranie się, przygotowanie posiłku, spożywanie go i tak dalej. Więc z jednej strony taki autopilot jest nam bardzo potrzebny, bo po prostu daje troszeczkę ulgi naszemu mózgowi, który i tak jest bardzo <laughs> zapracowanym organem. Są jednak też innego rodzaju automatyzmy, takie nasze właśnie psychologiczne, emocjonalne. To są schematy w reagowaniu oparte właśnie o nasze emocje. I one powstają w wyniku naszych dotychczasowych doświadczeń. I tutaj powiem o takich trudnych doświadczeniach, bo oczywiście możemy mieć taki, takie automatyzmy zbudowane na pozytywnych, dobrych doświadczeniach i oby takich jak najwięcej. No z tym, że y, trudna sprawa z nimi jest taka, że nasz umysł i nasz mózg częściej wyszukuje tych, tych negatywów, no i z nimi nam się trochę trudniej żyje. Więc chcę tutaj powiedzieć o tych mm, automatyzmach opartych o takie nasze trudne, trudne doświadczenia. E, Przez powtarzanie pewnych sytuacji wytwarzamy w sobie pewną reakcję. Najczęściej jest to reakcja, która nas w jakiś sposób chroni przed przeżywaniem tych właśnie trudnych, trudnych emocji. I przy kolejnych takich sytuacjach albo podobnych wytwarza się właśnie pewna reakcja automatyczna. I my się już nie zatrzymujemy nad tym, w pewnym momencie już nie zatrzymujemy się nad tym, żeby pomyśleć, zastanowić się, skąd to się wzięło. Te reakcje są już naprawdę tak mocno w nas utrwalone, że łatwiutko w nie wskakujemy, no bo to jest dla nas taka, no właśnie, automatyczna, najlepsza nam się wydaje reakcja. Na przykład osoba, która reaguje agresją na każdy najmniejszy przejaw krytyki, nawet takiej krytyki konstruktywnej w stosunku do tej osoby. Robi tak, bo coś ją, co, co, coś tę agresję, tego typu reakcję w tej osobie uruchamia. I ta osoba się jej poddaje, nie zastanawiając się, skąd to się wzięło, dlaczego tak, tak reaguje właśnie, co leży u podstaw tych reakcji. Umysł ma już swoją zapamiętaną ścieżkę, postępuje, czy też włącza nasze postępowanie, nasze reakcje no, bardzo łatwo, bo to już, tak jak mówiłam wcześniej, jest no właśnie takim automatem, takim autopilotem właśnie dla naszego mózgu. Często te reakcje nam się nie podobają, czy po jakimś czasie czasami gdzieś tam się pojawia taka, taka myśl, że coś jednak jest nie tak, że nie, nie chcemy, nie chcemy, żeby tak, tak było, nie, nie podoba nam się to. Cierpi też nasze otoczenie i cierpimy my sami z powodu tych reakcji takiego, a nie innego zachowania, ale nie potrafimy się też z nich wyrwać. I często właśnie wynika to z tego, że się nie zastanowimy, skąd to się wzięło. Wiele osób uważa, że po prostu tak już musi być. Padają tutaj często takie słowa, no, no taka już jestem, taki już jestem, tak mam, już się nie zmienię. To nie jest absolutnie prawdą. Naprawdę z takimi reakcjami, szczególnie bolesnymi, trudnymi dla nas czy dla osób wokół nas, można pracować po prostu, żeby, żeby nasze życie było, było lepsze, żeby było radośniejsze, żeby było spokojniejsze. Inne przykłady, żeby podać tylko kilka, inne przykłady życia na autopilocie, to na przykład objadanie się w odpowiedzi na trudne sytuacje, jakieś przytłaczające, czy sytuacje, które zawierają właśnie trudne dla nas emocje, czy nieumiejętność, czy, czy inaczej, nieodmawianie innym ludziom, którzy o coś nas proszą i branie na siebie wszelkich możliwych zadań, no po prostu przeciążając się też w pewnym momencie. Czy na przykład sięganie po jakąś niewielką, ale jednak porcję alkoholu codziennie wieczorem, po to, żeby się zrelaksować po, no być może rzeczywiście ciężkim dniu, ciężkiej pracy. To są, jak widzisz, nawyki w zachowaniu. To są takie nawyki, takie zachowania, które na krótką metę w danym momencie dają nam ulgę, dają nam nawet przyjemność, jednak na dłuższą metę no nie są dobre. Nie są dobre, mogą być trudne, mogą być bolesne, mogą prowadzić na przykład do, do uzależnień. Więc e, dlatego warto jest im się przyjrzeć i e, je zauważyć. One mogą wyglądać niewinnie, jak na przykład codzienne chodzenie na siłownię e, i takie, wiecie, dawanie, naprawdę wyciskanie z tego naszego ciała tyle, ile się da. Autopilot i brak świadomości tego, co się dzieje, dlaczego to robimy, nie pozwala nam zauważyć tej granicy, którą no, w pewnym momencie łatwo już jest przekroczyć. Tej granicy, która jest między tym dobrym, korzystnym zachowaniem, a takim, które już e, może być e, szkodliwe. Może być szkodliwe. Tak jak mówiłam wcześniej, może być szkodliwe dla nas i dla otoczenia, bo to zawsze się wiąże. No, autopilot nie jest jednak żadną tajemną mocą. E, mamy nad nim kontrolę, tym bardziej, że coraz więcej e, o tego typu zachowaniach wiemy, więc wcale tak nie musi być i to nie jest tak, że tak mamy i po prostu z czymś takim musimy żyć. No chyba że chcemy. Oczywiście mamy wolną wolę, co z tym zrobimy. No i właśnie tutaj w tym momencie pojawia się świadomość. Świadomość i jednocześnie wiedza, te rzeczy chyba są no, nieodzownie połączone ze sobą. Ona pozwala nam sobie przede wszystkim zdać sprawę z tego, że coś takiego jak autopilot istnieje, że on istnieje też w naszym życiu. No, nie porwę się na stwierdzenie, że każdy w swoim życiu jakiegoś tam mniejszego bądź większego autopilota posiada, ale myślę, że chyba tak jest, jeżeli nie każdy, to prawie każdy z nas w jakimś obszarze e, takiego, no, takiego niefajnego autopilota posiada, bo, bo, bo takich właśnie, jak mówiłam, które, takie, które, które nasz mózg wspierają i odciążają, bo na pewno każdy z nas ma. Więc my możemy podjąć decyzję. Chodzi o to, żeby tę decyzję podjąć właśnie świadomie, z wiedzą, z wiedzą o sobie, z wiedzą o, o tym, co tego typu zachowania czy nawyki e, mogą nam robić. E, to nasza decyzja, w naszych rękach jest ta decyzja, e, co chcemy z tym zrobić, bo być może nic, być może chcemy tak zostawić, być może w danej sytuacji, w danej chwili e, nawet nie bardzo możemy coś zrobić, A być może chcemy to zbadać, być może chcemy się temu przyjrzeć, chcemy to poznać. Od tego zaczyna się ta ścieżka zmiany. Przyjrzeć się temu, zaakceptować, że tak jest i że dane zachowanie może nam nie służyć i podjąć decyzję właśnie, co dalej chcemy zrobić. Um, wprowadzić zmiany. No właśnie, tutaj w tych kilku zdaniach to brzmi, jakby to było takie proste, ale sama pewnie wiesz, że to zawsze jest proces. Myślę, że w swoim życiu różne procesy różnych zmian już przechodziłaś. Różnie one mogły wyglądać. Jeżeli podejmowałaś te zmiany na przykład krytykując siebie, odhaczając jakieś punkty, które musiałaś zrealizować, robiłaś to bez, wbrew sobie, bez poznania swojej motywacji, tego, co dla Ciebie jest dobre, co jest Twoje, a co nie, to być może niektóre z tych procesów do tej pory nie były sukcesem. I może teraz, jak słyszysz o procesie, o procesie zmiany, to budzi to w Tobie pewien, pewien opór. Ale ja nie jestem zwolenniczką takiego wprowadzania zmian. Owszem, wytrwałość jest potrzebna, ale wytrwałość to nie znaczy samobiczowanie się i, i ciągłe krytykowanie i używanie w stosunku do siebie takiego krytykującego, wręcz no, nieprzyjemnego języka, patrzenie na siebie jako na kogoś słabego, kto tylko upada. Nie, absolutnie nie. Ja jestem zwolenniczką właśnie pracy ze, ze sobą, czy w każdym, każdym innym miejscu, obszarze, właśnie z wyrozumiałością i życzliwością, co nie oznacza leniwie absolutnie, wręcz przeciwnie, właśnie oznacza to większe zrozumienie też swoich słabości i przyjęcie siebie samej z tymi słabościami. Dzięki temu też łatwiej nam się podnosić z momentów takich trudnych, kiedy gdzieś tam się potykamy, bo w procesie każdym takie momenty się, się pojawiają. Więc trzeba założyć, że jest to proces i e, mm, najważniejsze jest w tym procesie, tak jak wydaje mi się w każdym, właśnie jest to, żeby to było Twoje, żebyś, e, żebyś właśnie czuła, że idziesz tak, jak chcesz, poznawała też te swoje granice, swoje możliwości, być może je przesuwała, podejmowała jakieś wyzwania, wchodziła w nowe obszary po to, żeby sprawdzić właśnie, czy one są dla Ciebie dobre. Ale to Ty sama musisz poczuć, musisz poznać te mechanizmy właśnie, żeby, żeby wiedzieć, jak się z nimi czujesz, jak na Ciebie wpływają, jak wpływają na Twoje otoczenie. Bez wytykania, że coś musisz, że coś powinnaś, ale właśnie wierząc, że chcesz to zrobić i wiedząc, pamiętając, że robisz to dla swojego dobra.
Znowu najważniejsze, żebyś te decyzje podejmowała świadomie. I znowu wracamy do świadomości, czyli do wiedzy też właśnie poznania siebie, tego, czego chcesz, czego potrzebujesz, do poznania swoich potrzeb. No i nie byłabym sobą, gdybym tutaj nie podpowiedziała kilku, kilku kroków. Oczywiście one są takie bardzo, bardzo ogólne, bardzo wstępne, bo każda z nas jest inna i, i tutaj praca indywidualna się świetnie sprawdza i poznanie siebie. Jak budować tę świadomość? No przede wszystkim zauważać. Świadomie, no właśnie, świadomie kierować uwagę na swoje zachowania, na swoje reakcje i e, sprawdzać, czy to mi pasuje, czy to mi nie pasuje, czy to w dłuższej mecie jest dla mnie, na, na dłuższą metę jest dla mnie dobre, czy tylko daje mi taką chwilową przyjemność. I znowu nie ma nic złego w dawaniu sobie chwilowych przyjemności, tylko znowu ze świadomością, że jeśli to się będzie przedłużało i za często powtarzało, może mieć yy, no, skutki niezbyt dobre, niezbyt zdrowe, niezbyt przyjemne. A jeśli masz blisko siebie kogoś, kto jest naprawdę Ci życzliwy, tak prawdziwie życzliwy dla Ciebie i jest empatyczny, możesz zapytać tę osobę, czy widzi u Ciebie właśnie takiego autopilota, czy w ogóle możecie o tym pogadać, bo spojrzenie z zewnątrz czasami jest bardzo cenne. A jak tego autopilota wyłączyć? No tutaj, jak już mamy jakąś świadomość, ją budujemy, e, najważniejsze jest wiedzieć, po co chcesz go wyłączyć, co leży u podstaw, jaka jest Twoja głęboka, e, jak najgłębsza motywacja. Możesz starać się właśnie gdzieś tak dosyć głęboko e, ją e, odnaleźć. Czy chcesz e, właśnie zdrowego życia, czy chcesz mieć lepsze relacje z bliskimi, bo jak ktoś na przykład właśnie reaguje mm, agresją na e, jakieś drobne sytuacje, e, no nie buduje to dobrych relacji z innymi, prawda? No, no na pewno nie. Więc e, znajdź swoją taką głęboką motywację e, i sprawdzaj, e, co się kryje pod tymi nawykami. Zacznij zmieniać te nawyki, od tego jest dosyć łatwo zacząć, um, ale sprawdzaj, co się kryje pod tymi nawykami, jakie tam są emocje, jaka tam jest historia. To nie chodzi o to, żeby kopać gdzieś tam do, do, do głęboko, głęboko do dziesiątego pokolenia wstecz, ale wiedzieć, skąd to się bierze, co to za emocja jest i tę emocję przyjąć, zaakceptować i też ją przekształcać, pracować z nią, tak żeby ona się była taka oswojona i żeby się wyciszyła. To jest taki proces kompleksowy jednak. Jeżeli nie będzie pracy z emocjami, z tą podstawą, no to zmiana nawyków, jest spora szansa, że ta zmiana nawyków będzie, będzie krótkotrwała.
Ten autopilot pozbawia nas też takiej radości życia. Nie wiem, czy to zauważyłaś, bo na przykład pomyśl, jak często zatrzymujesz się na chociażby trzy sekundy, żeby świadomie, świadomie podziwiać to, co się wokół Ciebie dzieje. Teraz jest tak zielono, e, wszystko kwitnie. Jak często zatrzymasz się na trzy pięć sekund, żeby świadomie zbudować sobie taką myśl i poczuć taką energię, że na przykład ach, jak te moje kwiaty na balkonie pięknie kwitną i są takie kolorowe. Albo wow, ale super niebo dzisiaj. Twoim własnym językiem, w, twoich, w twoim, w twoim własnym stylu. Każdy oczywiście ma, ma swój. Jak często, jak często to robisz? Pomyśl. Albo na przykład kiedy ostatnio doceniłaś obecność ludzi w Twoim życiu. Albo chociażby takie podstawowe rzeczy, jak to, że jesteś zdrowa, czy masz dach nad głową, czy masz pracę. Albo jak kiedy ostatnio się śmiałaś tak szczerze, głośno i doceniłaś ten moment, że możesz się właśnie teraz tak pośmiać i fajnie zrelaksować też i swoje ciało, i swój umysł. Tutaj można by wymieniać bez końca, bo takich drobnych rzeczy jest dużo. E, ostatnio moja koleżanka, kiedy rozmawiałyśmy o tym, powiedziała: o, ja nie mam na to czasu. E, każdy z nas ma tyle samo czasu i ważne, jak go zagospodarujemy, bo wierz mi, naprawdę takie trzy czy pięć sekund takiego świadomego zatrzymania się przy e, pojedynczych takich zdarzeniach, sytuacjach, obserwacjach w, na dłuższą metę zmienia nasz sposób myślenia, podchodzenia do świata i nawet może zmienić budowę naszego mózgu. Także on potem też będzie takich dobrych momentów szukał e, częściej. Mm, no, pięć sekund dziennie, dziesięć takich sytuacji, to nawet nie jest minuta dziennie. Wow, a jakie to może mieć, jaki to może być ogromny wpływ, e, taki dobry wpływ na nasze, właśnie nasze podejście do siebie, do innych ludzi, do świata. Więc znowu to jest nasza decyzja i oby była jak najbardziej świadoma. To jest Twoja decyzja i oby była jak najbardziej świadoma. Możesz e, zdecydować, czy wolisz żyć na autopilocie i mu się poddawać, czy wolisz poznać bliżej siebie, poznać tego autopilota, zaakceptować go, bo on jest normalnym mechanizmem i czy chcesz zacząć iść taką drogą do, do, do tych rzeczy, które dają Ci radość, które dają Ci satysfakcję, bo to jest możliwe, wbrew temu, co mówi też wiele przekonań przejętych od poprzednich pokoleń, często gęsto.
Ale takie naprawdę życie z dużą dozą radości, życie naprawdę szczęśliwe jest, jest możliwe. Ja jako coach pracuję dla kobiet i z kobietami po to właśnie, żeby znajdowały czas dla siebie, żeby siebie, o, o same siebie się tak głęboko zatroszczyć, żeby znaleźć czas na te drobniejsze przyjemności, ale właśnie na poznanie samych siebie bez krytykowania się, żeby wyłączyły czy oswoiły tego wewnętrznego krytyka w takiej bliskości do samych siebie, bo to potem cudownie procentuje również i emanuje na nasze otoczenie. Więc jeśli jesteś kobietą, która potrzebuje znaleźć czas na to, która potrzebuje znaleźć też przestrzeń w swoim sercu i w swojej głowie i zaakceptować to, przyjąć, że jesteś wartą, osobą wartą właśnie zatroszczenia się o siebie, osobą, która chce i potrzebuje zaspokoić swoje potrzeby. Jeśli jesteś osobą, która w ogóle te potrzeby potrzebuje i chce odkrywać, bo wiele kobiet nawet swoich potrzeb nie zauważa, bardziej poświęcając się innym, czy właściwie cały czas poświęcając innym. Jeżeli jesteś kobietą, która właśnie ma z tym trudności, wciąż siebie odkłada na później. I jeżeli jesteś kobietą, która chce to zrobić bez tego samobiczowania się i bez poczucia winy, zapraszam Cię bardzo do pracy ze mną, do pracy indywidualnej, gdzie cały czas i cała moja uwaga jest poświęcona tylko Tobie. Przy użyciu profesjonalnych narzędzi pomogę Ci taki czas dla siebie znaleźć, zatroszczyć się o siebie i żyć takim właśnie lżejszym, radośniejszym życiem. Zapraszam Cię, skomentuj, jeżeli, jeżeli chcesz skomentować w ogóle to wideo, zapraszam Cię, jeżeli chcesz kontakt nawiązać ze mną, możesz skomentować tutaj pod tym filmem, możesz napisać do mnie na Messengerze, na mojej stronie, na Facebooku Małgorzata Omiecińska, Coaching i Rozwój. Możesz też napisać e-mail i pod filmem też w komentarzu swój adres e-mail podam. Bardzo Ci dziękuję. Wszystkiego dobrego. Bądź zawsze blisko siebie.